Siema, ja jestem Trzeci, a dzisiaj pokażę wam siedem naprawdę mega, ale to mega ciekawych propozycji skinów do Pana P. Ale zanim to, to jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie subskrypcję na moim kanale najlepiej wraz z dzwoneczkiem oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, to będzie więcej odcinków tego typu. Napiszcie również w komentarzu Pan P, a ja przypnę wam serduszko. Jeszcze tak szybciutko powiem wam, że zapraszam was na moje różne social media i wszystkie moje social media macie w opisie tego filmu. A więc ja już nie przedłużam i lecimy sobie do skinów. A więc pierwszą propozycją do skina do Pana P jest taki szkielet y, Pana P. Bardzo podoba mi się w nim y, to serduszko, które on trzyma w swojej lewej dłoni. Y, jest ono bardzo ładnie wykonane. Y, podoba mi się również, y, <laughs> fajny jest ten jego kotek, który on trzyma sobie jakby, y, w sumie to nie trzyma, tylko siedzi on mu y, na jego kapturze. Jest on mega fajnie zrobiony i też ma on bardzo, ale to bardzo fajnie dopracowaną e, walizkę. Oraz jak widzicie po prawo są tutaj mega fajnie zrobione jakby jego animacje i wieżyczka jego, e, więc jak widzicie tutaj atakował on taką jakby kością z tej walizki i ona by była tak by jakby podświetlona takimi piorunami. E, bardzo fajnie by to wyglądało. Oraz jak widzicie tutaj mamy zrobioną też wieżyczkę. No co prawda mogłaby być ona lepsza, ale no nie narzekamy, jest ona i tak całkiem, całkiem fajnie zrobiona. I mamy również tutaj pokazane, jak do tego skina mógłby wyglądać pomocnik Pana P. No, jest tak jakby mini biegająca czaszka i strzela ona takimi jakby nabojami podświetlanymi LEDowo. No bardzo fajnie to też wygląda. No moja ocenka tego skina to dziewięć na dziesięć. No i kolejną propozycją skina do Pana P jest to Pan P Sowa. No jest on lepiej wykonany, w sensie jest on wykonany w stylu Brawl Stars i mógłby on się znaleźć w grze. Jest on właśnie w takim stylu, jak są wykonane skiny w Brawl Stars. No co prawda ta jego walizka mogłaby być o wiele lepiej dopracowana, ale ogólnie no skinek fajnie wykonany. No szczerze mówiąc najlepszy to on nie jest, ale moja ocena to dziewięć na dziesięć, co tu dużo mówić. <laughs> No i tutaj kolejny skin, <laughs> bardzo ciekawa propozycja, no bo jak wiecie Pan P jest taki zadymiarz Brawl Stars oraz była bajka Phineas i Ferb i tam był dziobak, właśnie też to był Pan P, tak się ten dziobak nazywał i właśnie to jest skin zrobiony jakby ten dziobak z tej bajki, więc naprawdę ktoś miał fajny pomysł.
No naprawdę fajne jest to wykonanie, no co prawda nie jest ono najlepsze, e, zwłaszcza mm, ten jakby jego ta wieżyczka, no ale ja bym tego skina z chęcią kupił. E, naprawdę fajny pomysł na skina. Em, No i jego cena to jest sto pięćdziesiąt gemów, no szczerze mówiąc nie dziwię się, ale myślę, że ta cena jest spowodowana przede wszystkim tym, że jest to jakby skin z bajki. No i moja jego ocenka to osiem na dziesięć, ponieważ nie ma on jakiegoś rewelacyjnego wykonania, ale naprawdę mega fajny pomysł. <laughs> No i tutaj kolejny skin do pana P. I co prawda nie jest on jakoś yy, dobrze wykonany, jest to bardzo proste wykonanie, yy, no ale tutaj nie liczy się wykonanie, tylko kreatywność. I tutaj kreatywności na pewno twórcy tego pomysłu nie zabrakło. Yy, no jest to bardzo fajny skin stworzony jakby ze Skittlesów, to jest taki Skittlesowy pan P. Yy, no i ma on nawet yy, swojego pomocnika zrobionego na takie tęczowe kolory. I jest on fajnie wykonany, ma on właśnie najfajniejsza jest w nim e, tak jego kurtka jakby. E, okularki ma takie imprezowe, no to jest taki skittlesowo-imprezowy pan P. No jak mówię, wykonanie nie jest dobre, ale kreatywność, no ktoś był naprawdę bardzo kreatywny. I ocena tego skina to osiem na dziesięć. No i kolejny skin w dzisiejszym odcinku jest to taki dziadek P, to jest taki dziadek P. E, no i tutaj widać, że Paint był ewidentnie grany. No i tutaj ktoś, no jest to w sumie fajny skin. Ma on taki jakby zegarek na swojej głowie. Ma on taki, ma fajne okularki takie, które, które mm, noszą starsze osoby. No w sumie to nie tylko starsze osoby, no ale tutaj widać, że te starsze osoby i okularki to podkreślają. No i ma on taki sweterek, który również pasuje do dziadka. I ma on taką walizkę drewnianą. No generalnie to jest w takim stylu dziadkowym, można powiedzieć. I ten skinek jest naprawdę bardzo fajny, tutaj ktoś ewidentnie zasługuje na miano mistrza Painta. No i ocena tego skina to... No jest to fajny skin, lecz wykonanie jego... No siedem, choć... No siedem albo osiem, no dobra, dajmy mu osiem na dziesięć. No i kolejny skinek, no szczerze mówiąc tutaj nie mam pojęcia, co to jest, nazwijmy może tego skina Zielony P, bo szczerze mówiąc nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. No i wykonanie tutaj również takie paintowe. Co prawda są tutaj bardziej y, szczegółowe rzeczy, no ale szczerze mówiąc mi ten skin zbytnio, no zbytnio, ja tego skina raczej bym nie kupił i jeśli już miałby być on w Brawl Stars, to jego cena wynosiłaby ewidentnie trzydzieści gemów. No ale i tak doceńmy um, twórcę za kreatywność. No i moja ocenka tego skina, no niestety, ale no będzie tutaj najsłabsza jak do tej pory i ocena tego skina to cztery na dziesięć.
No i tutaj kolejny skin i jego wykonanie jak do tej pory no jest jakby no najmniej kreatywne, jest to najgorsze wykonanie do tej pory, ale wrzuciłem tutaj tego skina do listy najlepszych skinów, ponieważ jeśli ktoś lubi czarny kolor, to naprawdę jest to fajny skin, e, więc dlatego tutaj go właśnie umieściłem. No i tutaj, no to jest skin taki zwykły, w sumie tutaj za wiele się nie zmieniło od tego podstawowego pana P, więc tutaj nie wiem, jakby można było nazwać tego skina, nazwijmy go może Czarny P, yy, nie wiem jak go nazwać, w sumie nie no, nie mam pojęcia, ale no wykonanie no bardzo proste, no wykonanie łatwe, kreatywności tutaj za wiele nie było, no ale jeśli ktoś lubi kolor czarny, jak już mówiłem, no to bardzo fajny skin dla niego. Ym, No i moja ocena tego skina, no to szczerze mówiąc dwa na dziesięć, ponieważ tutaj twórca tego pomysłu zbytnio się nie wysilił. No i to już wszystkie skiny w dzisiejszym odcinku, więc ja już się z wami żegnam i pamiętajcie, żeby zostawić pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, bo jeśli będzie ich dużo, to wrzucę kolejny odcinek tego typu, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo warto. Więc ja już nie będę przedłużał, ja się z wami żegnam, no i cześć!